Witam serdecznie, z tej strony Rita. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić ciasto biszkoptowe z kremem śmietankowo-serowym, brzoskwiniami i kokosem. Przepis na te ciasto śmiga po internetach pod nazwą Biała Dama. Mój przepis na te ciasto jest troszeczkę zmieniony. Użyłam innych składników zamienników, a dlaczego, to wiedzą osoby, które oglądają moje vlogi na moim drugim kanale. Ale summa summarum, ciasto jest przepyszne. Polecam. Składniki. Składniki i przepis znajdziecie też na moim blogu. Link do bloga podaję na dole pod tym filmikiem. Krok pierwszy. Biszkopt. Składniki na biszkopt powinny być w temperaturze pokojowej. Do misy miksera wlewamy sześć białek i miksujemy na najwyższych obrotach. Gdy powstanie piana, dodajemy szczyptę soli. Wsypujemy trzy czwarte szklanki cukru. Robimy to partiami. Cały proces ubijania białek na sztywną pianę trwa około dwanaście piętnaście minut. Gdy cukier dobrze się rozpuści i piana zrobi się stabilna i taka błyszcząca, zmniejszamy obroty miksera do najniższych i dodajemy sześć żółtek. Żółtka też dodajemy partiami, tak po jednym. Wlewamy jedną łyżeczkę pomarańczowego ekstraktu. Krótko miksujemy do połączenia składników i wyłączamy mikser, bo teraz będziemy mieszać szpatułką. Wsypujemy jedną czwartą szklanki przesianej mąki ziemniaczanej. Delikatnie mieszamy. W dwóch partiach dodajemy trzy czwarte szklanki przesianej mąki tortowej i delikatnie mieszamy składniki, zwracając szczególną uwagę, aby szpatułką sięgnąć dna, bo mąka lubi tam się osadzać. Dobrze wymieszaną masę przekładamy do foremki o wymiarach dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry, wyłożoną papierem do pieczenia, tylko na dnie. Wyrównujemy wierzch i stukamy foremką o blat stołu, żeby pozbyć się nadmiernych pęcherzyków powietrza. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy w funkcji góra-dół w stu siedemdziesięciu stopniach Celsjusza przez około czterdzieści minut. Po tym czasie wyciągamy biszkopt, pozostawiamy około pięć minut do lekkiego wystudzenia, a następnie wyciągamy ciasto z foremki. Odwracamy do góry dnem i ściągamy papier.
Biszkopt pozostawiamy do całkowitego wystudzenia, a następnie przekrawamy go na dwa blaty. Ja mój biszkopt kroiłam na drugi dzień od zrobienia. Krok drugi. Poncz i brzoskwinie. Brzoskwinie odcedzamy. Ja tutaj mam jedną dużą puszkę. Odkładamy je na chwilę, a sok przelewamy. Potrzebujemy pół szklanki soku. Dolewamy jedną czwartą szklanki wody i już mamy poncz. Brzoskwinie kroimy na małe kawałki. Przekładamy je z powrotem na sito i pozostawiamy, niech sobie dalej odkapują. Krok trzeci, krem. Do jednej czwartej szklanki gorącej wody wsypujemy trzy łyżeczki żelatyny. Energicznie mieszamy, żeby żelatyna się rozpuściła. Odstawiamy do wystudzenia. Do misy miksera wlewamy dobrze schłodzoną kremówkę. Ja tutaj mam trzydziestopięcioprocentową i trzydziestoprocentową, ale nie szkodzi. Chodzi o to, żeby łącznie było czterysta mililitrów kremówki. Wy sobie dajcie trzydziestopięcioprocentową. Zaczynamy ubijanie i od razu dodajemy czterysta gramów serka Philadelphia w wersji light, sto pięćdziesiąt gramów serka waniliowego, wiecie, takiego serka typu danio. Ja mam tutaj taki serek dla dzieci waniliowo-ciasteczkowy. Dodajemy osiem łyżek cukru pudru. Na koniec wlewamy ostudzoną żelatynę, ale zanim ją wlejemy, trzeba najpierw ją zahartować. Żelatynę hartujemy, dodając do niej dwie trzy łyżeczki naszej masy. Miksujemy krótko do połączenia się składników.
Krok czwarty. Składanie ciasta. Do foremki wyłożonej na dnie papierem do pieczenia kładziemy jeden blat biszkoptu, ten dolny blat. Nasączamy go ponczem. Zużyjcie połowę ponczu, bo ten biszkopt lubi dużo pić. I bez obawy, ciasto nie będzie zbyt mokre. Następnie wykładamy jedną trzecią kremu. To będzie tak mniej więcej około dziesięciu łyżek. Wyrównujemy powierzchnię. Kładziemy odsączone i pokrojone brzoskwinie. Nakładamy znów około dziesięć łyżek kremu i wyrównujemy. Kładziemy drugi blat biszkoptu. Dociskamy lekko i nasączamy resztą ponczu. Wykładamy trzecią i ostatnią część kremu. Wygładzamy i wstawiamy do lodówki na czas przygotowań posypki kokosowej. Posypka kokosowa. Na dużą patelnię przekładamy osiemdziesiąt gramów masła. Ja mam rondelek, ale uwierzcie mi, że na dużej patelni będzie o wiele lepiej. Wsypujemy dwie łyżki cukru i gdy masło z cukrem się rozpuści, wsypujemy sto trzydzieści gramów wiórków kokosowych. Cały czas mieszamy na średnim ogniu, żeby się nie przypaliły. Podgrzewamy do momentu, aż wiórki nabiorą złocistego koloru. Ale wiecie co? Wideo nie oddaje tego, jak to bosko pachnie ten kokos. Ściągamy z kuchenki i pozostawiamy do lekkiego przestudzenia. Prażonymi wiórkami posypujemy nasze ciasto. Wstawiamy do lodówki i chłodzimy minimum cztery godziny, a najlepiej zostawić na noc w lodówce. Dziękuję Wam za oglądanie i przypominam o lajkach, oczywiście jeżeli filmik się podobał. I możecie też zostawić jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. Ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!